Dzień dobry, ja nazywam się Fedeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Ford S-Max. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar grubości lakieru w celu weryfikacji powłoki lakierniczej. Prezentowany Ford posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów i mocy 190 koni i skrzyni manualnej. Wersja samochodu, jak Państwo zauważyliście, jest to ST-Line ze wszystkimi dodatkami z zewnątrz i wewnątrz. Prezentowany Ford jest sprzedawany na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania leasingu, kredytu oraz jak najbardziej zakupu za gotówkę. Przedstawiony egzemplarz jest bardzo bogato wyposażony, m.in. reflektory Full LED z adaptacyjnym doświetlaniem, system martwego pola, kamerą cofania, system Sync 3 Android Auto oraz Apple CarPlay, skórzana tapicerka, fotele z regulacją automatyczną i pamięciami ustawień. To tak w dużym skrócie. Pomimo systemu bezpieczeństwa, aktywny również tempomat mamy na pokładzie. Automatyczny system parkowania, wyjazdu, samochód sam zaparkuje, sam zahamuje w przypadku rozpoznania przeszkody. Natomiast na każdy system bezpieczeństwa należy zwrócić dodatkową uwagę. Wykonamy sobie pomiar grubości. Pokrywa silnika. Tutaj w porządku. Sekundka, ujechał czujnik. Jest w porządku. Klapa silnika pokrywa maski w oryginale, czołowa szyba również w oryginale. Mniej więcej nie posiada większych uszkodzeń poza jakimiś drobnymi odpryskami.
Natomiast nie posiada elementu na szybie do naprawy na tą chwilę. Prawy przedni błotnik w porządku, słupek A, rama szyby w porządku, dach, prawa część samochodu w porządku, prawy tylny błotnik, góra w porządku, dół błotnika w porządku, prawe tylne drzwi, prawe przednie drzwi w porządku, wnęka, słupek B prawidłowo, wnęka tylnego błotnika analogicznie, klapa bagażnika w porządku. Ta część jest plastikowa, więc nie wykonamy pomiaru. Lewa część pojazdu, lewa część dachu w porządku. Lewy tylny błotnik, góra również, dół, lewe tylne drzwi, lewe przednie drzwi w porządku, lewy przedni błotnik analogicznie do drugiego. Dodam jedynie, czego nie widać na kamerze. Powłoka lakiernicza nie wygląda w jakikolwiek sposób, żeby cokolwiek było ingerowane do tej pory. Samochód, można powiedzieć, w 100% cały w oryginale.
I tutaj wszystko w porządku. Przejdziemy sobie jeszcze dookoła, zaczynając od razu tutaj od błotnika, delikatne przerysowanie, co jest możliwość raczej spolerowania. Tutaj mamy opony nowe, w perfekcyjnym stanie, tarcze, grubość prawidłowa, delikatna korozja, jest szansa do rozjeżdżenia. Tylne drzwi, tutaj mamy takie delikatne dwa parkingowe jakieś rzeczy, ale to też nie jest nic poważnego. Lewe przednie drzwi, lewy przedni błotnik, opony również perfekcyjne, bieżnik idealna, końcówka może być tutaj niewidoczna, natomiast opony idealne, felgi nieporysowane, przednie tarcze, rant delikatny. Trzeba zweryfikować grubość hamulców na serwisie. Maska nigdzie tutaj nie jest uszkodzona, nie widać również zagnieceń. Mikroskopijne odpryski od bieżącej eksploatacji, zarówno zderzak, tak i maska, lampy, wszystko równe, widać, że wszystko fabryczne, tak jak auto opuściło salon. Prawa część samochodu, błotnik, opony analogicznie do lewej strony, felga w ładnym stanie, hamulce tak samo co do lewej strony. Prawe przednie drzwi w porządku, prawe tylne drzwi super, prawy tylny błotnik również, opony, tak jak mówiłem uprzednio, perfekcyjne, felga nigdzie nie uszkodzona, tarcze przerdzewiałe od stania, natomiast nie mają żadnego rantu i śladu zużycia. <clears throat> Tylna klapa bagażnika, chrom, znaczek, co często się nadmiernie zużywa i odpada ten kolor. Wszystko w porządku, owiewka ST nigdzie nie uszkodzona, lampy w perfekcyjnym stanie, nigdzie nie są popękane. Dół zderzaka, końcówki wydechu, nie widać tutaj za bardzo uszkodzeń. Zawsze podkreślam, że samochód używany, coś gdzieś możemy zawsze dopatrzymy. <clears throat> Elektryczna klapa, elektryczny hak.
Tutaj bagażnik utrzymany dobrze. Tył samochodu uszanowany wzorowo. Przejdziemy lewa strona od kierowcy. Tutaj również wszystko jest po prostu dobrze, niezniszczone. Nawet ten piano black jest w stanie dobrym, niezmatowiałym. Przycisk odpalania. Tutaj silniczek pracuje wzorowo, cicho, równo, tak jak być powinno. Nie ma żadnego śladu demontażu, jakichś prac, ingerencji z zewnątrz.